Mam na stole maszynę marki Pfaff klasy 360. Jest to niemiecka maszyna wyprodukowana w latach 70., 80. Jest to jedna z najlepszych maszyn, jakie można było wyprodukować. Jest to maszyna profesjonalna, a zarazem domowa. Jest maszyną z systemem pierścienia rotacyjnego, to znaczy obrotowego, nie tak jak wahadłowy chwytacz, jest tylko obrotowy. Nadaje się ta maszyna na produkcję, na chałupnictwo, na usługi krawieckie, no i oczywiście do domowego użytku. Teraz pokażę, jak obsługiwać tą maszynę. Z prawej strony mamy pokrętło i jest tutaj skala od 4 do 0. 0 szyje w miejscu. Im bardziej w prawo pokrętłem przesuwamy, tym ścieg jest rzadszy. Damy na trójkę, to tak jakby robiło 3 mm. Damy na czwórkę, to robi rzadki ścieg. Ta dźwignia przy tym pokrętle, jeżeli przyciśniemy, maszyna idzie do tyłu. Do zaryglowania, do cerowania. To górne pokrętło, jeżeli jest oznaczone tutaj na 0, to znaczy, że szyje maszyna prostym ściegiem. Im bardziej w prawo, tym coraz szerszy jest zygzak. Tak jest maksymalny, a tak jest gęściej, węższy. Tu robimy gęstość. To pokrętło jest naprężaczem nici. Jeżeli od dołu by robiło luźny ścieg pętelki, przykręcamy w prawo do momentu, kiedy przestanie pętelkować. Ale jak za mocno będzie przykręcone, to będzie marszyć, ściągać i może urwać.